Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V? Ależ była uciecha. Otóż podczas konwentu, całkiem niedawno jeszcze zorganizowanego w Siennicy, inspektor powiatowa Ziuzia-Lipiec bardzo się cieszyła, bo po tym pracowitych kilku miesiącach wreszcie sanepid mógł odetchnąć. Zajęli się covidowcami lekarze pierwszego kontaktu, a więc sanepid znowu będzie jeździł, inspektorki oczywiście sanepidu, taksówkami po całym powiecie i będą sprawdzać warunki sanitarne, higieniczne wszędzie, gdzie się tylko oczywiście da. No, przyszły nowe czasy po tym występie pani Ziuzi, ale zanim o nich, to posłuchajmy, co ma pani inspektor do powiedzenia i jak bardzo oczywiście się cieszy.
Szanowni Państwo, praca podczas epidemii była i jest bardzo intensywna. Nasze działania i myśli skierowaliśmy głównie do walki z koronawirusem. Z dnia na dzień nagle spadła na nas epidemia, nikt nie mógł tego przewidzieć i musieliśmy zupełnie przeorganizować swoją pracę. Mimo tego, że mam naprawdę garstkę ludzi, daliśmy sobie radę. Na czas epidemii musiałam zupełnie przeorganizować pracę, system pracy. Jak Państwo wiecie, przed pandemią pracowaliśmy w systemie jednozmianowym od siódmej trzydzieści do piętnastej pięć na czas trwania epidemii. Stacja była czynna do godziny dwudziestej, czasami do dwudziestej drugiej. Oprócz tego był czynny i jest czynny do chwili obecnej telefon alarmowy, jak Państwo wiecie, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ludzie często byli niezadowoleni, niecierpliwi, ale proszę Państwa, ja miałam dwadzieścia parę osób do obrobienia, yy, brzydko mówiąc, tej epidemii, tak? I ja może nie chciałabym się tłumaczyć, tylko po prostu przedstawić Państwu, jak to wyglądało. Od początku epidemii do dnia dzisiejszego twierdzę, że sytuacja pod względem epidemicznym w powiecie mińskim jest dobra. Przez pół roku trwania epidemii mieliśmy tylko sto pięćdziesiąt siedem przypadków dodatnich. Więc uważam, że jest całkiem nieźle. Od początku epidemii były tylko trzy zgony, ale to już Państwu tłumaczyłam na poprzednich spotkaniach, że były to osoby, które miały choroby współistniejące. Weszły nowe przepisy i teraz osobami chorymi zajmuje się lekarz, tak? Tak jak to powinno być od początku epidemii, a niestety nie było.
Ja byłam niejednokrotnie lekarzem, dyspozytorem karetki, psychologiem i jeszcze oprócz tego musiałam wykonywać swoją pracę. Ale powtarzam po raz kolejny, daliśmy sobie radę. Od pierwszego września, ze skutkiem od drugiego września, osoby chore mają się zgłaszać do lekarza pierwszego kontaktu i lekarz pierwszego kontaktu ma tym pacjentem zająć się dalej. My w chwili obecnej nie zlecamy żadnych wymazów, jeżeli chodzi o osoby izolowane, o osoby będące w kwarantannie. Strategia się zmieniła, tak jak powiedziałam. My zlecamy badania tylko i wyłącznie pensjonariuszom, którzy, prawda, którzy mają być przyjęci do D P S-ów Zoli. W wyjątkowych przypadkach, w wyjątkowych przypadkach możemy zlecić taki wymaz, ale tutaj myślę o takich wyjątkowych przypadkach jak zawody medyczne, żeby można było szybciej przywrócić do pracy. W chwili obecnej zajmujemy się tylko osobami kwarantannowanymi, więc tych decyzji jest znacznie mniej. Muszę Państwu powiedzieć, że nagle telefon zamilkł, jest zupełnie inaczej. Ja nie potrafię pracować, bo do tej pory ten telefon non-stop dzwonił, dzwonił. Tak, natomiast w chwili obecnej, tak, w chwili obecnej no, odczuwamy troszeczkę takiego luzu i myślę, że już powoli będziemy wracać do takiej swojej normalnej działalności bieżącej, kontrolnej, nadzorowej, to czym tak na dobrą sprawę się zajmujemy. Ostatnio zostały na nas narzucone zadania, żebyśmy kontrolowali w terenie sklepy, tak, czy ludzie przestrzegają zasad. I wiem, że moje koleżanki czy koledzy z innych powiatów mają problem, bo wiadomo, tak, nie, nie, nie zawsze policja może udzielić wsparcia. Ja nigdy nie miałam takiego problemu i to wsparcie zawsze miałam. Dzięki tego, dzięki temu możemy tą pracę wykonać w stu procentach.
No właśnie. Ale te nowe czasy, no to już październik i znowu co? A, no właśnie. Nadal lekarze pierwszego kontaktu kierują na wymazy, sanepid tylko sporadycznie ewentualnie. No i czy dalej oddycha tą pełną piersią, bezkowidową piersią, jak do tej pory? No to trzeba będzie sprawdzić przy najbliższym spotkaniu z panią inspektor, ale już chyba tylko wirtualnym, ponieważ no tyle osób umiera w Mińsku, tyle jest zarażonych, że no, nie może to przejść do porządku dziennego. Stało się, proszę Państwa, mamy strach, ten, który miał do tej pory wielkie oczy, w końcu dla niektórych, którzy wierzyli w wirusa, te oczy Pora- tymi oczami poraża wszystkich naokoło. Jak to się skończy? Nie wiadomo. Wiadomo tylko, że codziennie jest po sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, po dwieście osób e, albo na kwarantannie, albo wręcz zarażonych wskutek wymazów. Z kolei inni twierdzą, że wymazy to jest tylko dziewięćdziesiąt, e, właściwie dziesięć procent, bo od stu, e, wiarygodna e, sprawa, że wymazy to jest rzecz na chybił trafił, bo badają tylko wyłącznie e, genotyp, stwierdzają genotyp jakiegoś wirusa w organizmie. Czy to jest akurat koronawirus? No tego też nie wiadomo. Strzeżmy się, uważajmy, bo może być naprawdę niedobrze. Świadczy o tym chociażby liczba nekrologów, które pojawiają się przed murem, na murze właściwie parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Firmy pogrzebowe nie dają sobie rady. A coś optymistycznego? Myślę, że kto będzie uważał i uodparniał się, nie miał chorób współistniejących, jakoś da radę. Trzymajmy palec do góry, albo nawet kciuki.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V?